Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w horoskopie na czerwiec. I chociaż czerwiec dawno temu się już zaczął, no bo parę dni już minęło, to jednak większa część jego jest przed nami. I niech ten horoskop będzie na te następne dni wskazówką, pomocą, odpowiedzią na Wasze pytania, wątpliwości, a może po prostu zaspokojenie zwykłej, takiej ludzkiej ciekawości. Zapowiadałam, że ten horoskop, od tego horoskopu czytania będą wyglądały już inaczej. Na początku, jak zwykle, owszem, będzie energia główna dla nas wszystkich. Zobaczymy, z czym to będziemy musieli albo mogli się zmierzyć. Natomiast później dla poszczególnych znaków zodiaku będą czytania, które będą odpowiedzią na różne pytania, ale nie takie same dla każdego znaku zodiaku. Jednym słowem, pytania mogą kompletnie się różnić. Jakich zagadnień będę dotykać, również nie wiem. Starałam się wybrać, napisać sobie, gdzieś tam znaleźć przeróżnego rodzaju właśnie takie układy, które będą się od siebie dość znacznie różnić. A to wszystko po to, żeby w tym ciekawym czasie, w jakim teraz przyszło nam żyć, moglibyście znaleźć odpowiedzi, które Was nurtują, rozświetlić swoje wątpliwości, ale również zaspokoić taką zwykłą ludzką ciekawość. I to nie tylko w waszym słonecznym znaku, w jakim zwykle się poszukuje horoskopu, ale również w ascendencie, descendencie, czy też w planetach osobistych. I wtedy uzyskacie pewnego rodzaju większą, szerszą, bogatszą w dodatkowe informacje historię. Możliwe, że przez to ten miesiąc stanie się jakby łatwiejszy, ale może też po prostu będziecie dłużej ze mną. Zobaczymy.
Okej. Tak czy inaczej, wstęp już mamy za sobą. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście i nawet jeżeli miałabym te filmy robić dosłownie dla małej grupki osób, a z tego co podaje mi statystyka z YouTube'a, to aż czterdzieści procent z Was są to oglądacze powracający. Tak więc bardzo dziękuję za to, że po raz wtóry jesteście ze mną. A dla tych, którzy pierwszy raz, wielkie moje słowa podzięki, że tutaj zagościliście. Mam nadzieję, że zostawicie wszyscy jakiś ślad po sobie w, kszta- w, <laughs> w kształcie łapki w górę, bądź też subskrypcji, a może nawet komentarza. Będzie mi niesamowicie przyjemnie zobaczyć, że w ten sposób jesteście ze mną. Jeszcze jedno z tych ogłoszeń. Przyjęło się, jak oglądałam na wielu kanałach, taką formę rekompensaty za wniesiony wkład w czytanie, że coś tam temu twórcy się zostawia oprócz komentarza, czy, czy w jakikolwiek inny sposób chce mu się podziękować. I powiem Wam, że właśnie nurtuje mnie pytanie, czy takie postaw mi kawę byłoby w tym momencie na miejscu. Co myślicie o tym w momencie, kiedy rozwijacie informacje pod filmem jest postaw mi kawę albo link do Patronite'a? Czy również widzicie możliwość w ten sposób rekompensaty, czy też po prostu wsparcia mojego kanału? Piszcie, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, po prostu. No i co? No i to by było chyba tyle tym tytułem tego wstępu, aczkolwiek dość długiego. Zobaczmy w takim razie główne energie na czerwiec dla nas, dla nas wszystkich. Tutaj powiem Wam, że chciałoby się wyrwać z okowów, które z jednej strony są takim bezpieczną przystanią, no bo jeżeli mówimy o domu, czy o takim swoim własnym gnieździe, swoim własnym miejscu i czujemy się tam cicho, spokojnie i bezpiecznie, to z jednej strony jest to fajne, miłe, takie granice są okej. Natomiast z drugiej strony ta statyczność i stateczność może być trochę nudna i chciałoby się wyrwać i zrobić coś kompletnie innego. Czasami na to mówiło się, że wyrwał się jak Filip z konopi, albo po prostu zerwał się z łańcucha i poszedł. Tutaj też takiego rodzaju energie mogą nam towarzyszyć. Chęć zrobienia coś, czegoś spontanicznie, nawet jeżeli później miałoby się okazać, że rączki poparzone, a wyrzuty sumienia może nawet dość są głębokie. Tak więc uważajmy. Uważajmy na wycieczki, romanse i takie nie do końca przemyślane aktywności. Również wiadomości wysyłane czy też odbierane ze świata zewnętrznego mogą przynieść tutaj hmm, ambiwalentne odczucia. I to, i to może nam właśnie towarzyszyć w ciągu całego tego miesiąca. Bycie na miejscu, bycie statecznym i takim bezpiecznym, a potem takie wyrywanie się to tu, to tam. Zobaczymy, co świat do zaoferowania ma nam. Nawet mi się zrymowało. Okej. I to by było, słuchajcie, tytułem wstępu. No i biegniemy, proszę Państwa, do poszczególnych znaków zodiaku. Panna. Witam Was, drogie panny, i lecimy, lecimy z czytaniem. Temat miesiąca. Jak wyjść z tego środowiska, które pełne jest tylko swad, kłótni, zadziornych dyskusji, zaczepek i takiego ciągłego nie wiadomo czego. Nie lubicie, nie chcecie, nie widzicie siebie w tej sytuacji. Jak z tego wyjść? Jaką drogę wybrać? Czym się zająć? To jest temat miesiąca. No, ale już mogłabym powiedzieć, że co zostawić, to już wiemy, ale może jest inna odpowiedź. Co zostawić?
Wyłożyłam trzy karty, wierząc, że ustawi mi się tutaj jedna historia. A tutaj aż trzy pojawiły się historie, które naprawdę, chcąc ułożyć w jedną, raczej jednak pokazują, pokazują się jako trzy kompletnie oddzielne. Jedna z nich, pierwsza, to bycie taką osobą, która ustawia się w zależności od tego, jak wiatr powieje. Czyli z jednej strony uległą, niby chodzącą własnymi ścieżkami, ale jednak uległą. Z drugiej strony osobą, która potrafi wzniecać tumult i naprawdę może być taką osobą, która jest, hmm, powiedziałabym, że jądrem ciemności, owszem, ale może być to osoba, czyli możecie chcieć to zostawić za sobą, że taki, że możecie powodować zamęt. Zamęt. Z jednej strony potraficie być zbyt potulne, potulni, a z drugiej strony nie potraficie się opanować nad tym, żeby gdzieś jakąś rozpierdówkę wewnętrzną zrobić. Potem druga historia to jest uporanie się z tymi wszystkimi zadrami, które są w sercu. Już nie chcecie ich rozpamiętywać, nie chcecie w, jeszcze raz i jeszcze raz dochodzić do tych wszystkich szczegółów, jak to było, jak do tego doszło, co to mi dało, co, tego, co mi to nie dało. Takie bycie sam na sam z tym bólem. Zostawić, zostawić to za sobą. Jak to mówią, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. I trzymanie cały czas nóg w przeszłości nie pozwala pójść do przodu. Zostawić. A trzecia historia. Trzecia historia to y, żonglowanie swoim losem, a nuż widelec mi się uda, ale jeszcze jest jedna tutaj rzecz, y, czekanie, czekanie na ten łut szczęścia, że a nuż widelec, y, wygram szóstkę w totka i całe życie moje się w oku, w okamgnieniu zmieni. Nie, nie zmieni się i nic samo się nie stanie. Zostawcie te czcze nadzieje, które tak naprawdę nie mają w niczym oparcia, ale to jest trudne i to jest praca, no niby na ten miesiąc, ale może jeszcze być sprawą dłuższą. Ale co zatem kontynuować?
Tutaj jest praca z mentalem, praca z głową, praca z myślami, bo w momencie, kiedy już nie widzicie wyjścia z sytuacji, kiedy nie dochodzą do Was informacje, jak ten świat naokoło naprawdę wygląda, to warto tą opaskę z, niemoż- nie, z niemożności utkaną przez nas samych zdjąć sobie z tych oczu wewnętrznych i zobaczyć, że tak naprawdę to rozwiązanie jest przed tobą. Przychodzi myśl, przychodzi sposób, ale też nawet postanowienie, żeby wreszcie przestać być osobą taką przytłoczoną, ograniczoną, a podnieść te ręce do góry i powiedzieć: mogę. Mogę z tym wszystkim sama sam się uporać, bo wiem jak. Także kontynuujcie te rozgarnianie brzydkich myśli w waszej głowie, przeganianie wszystkiego tego, co uszczupla, zmniejsza, powoduje strachy, lęki i inne takie brzydkie, ciemne rzeczy na rzecz wspaniałości, na rzecz miłości, szczęścia, otwartości, no i takiego zaufania do życia, że to, co najlepsze, to jeszcze przed tobą. A na co się właśnie otworzyć? Bo mówię, otwórzcie się, otwórzcie. Na co się otworzyć? Na miłość. Otwórzcie się na miłość i to właśnie miłość nie zna strachu, że będzie wszystko dobrze, że jest mi szczęście pisane. Miłość. Po prostu. Nie umiem tutaj nic innego powiedzieć i w gruncie rzeczy nic innego tu nie jest potrzebne. To miłość jest rozwiązaniem. Miłość do siebie, miłość do innych, szczerość, otwartość, umiejętność bycia z kimś, kto jest kompletnie inny od nas, a pomimo tego akceptujemy tą osobę i chcemy, chcemy dać jej wszystko to, co jest w naszych możliwościach, również siebie. Tak więc otwierajcie się na te wspaniałe połączenie nie tylko właśnie z drugą osobą, ale również z sobą i ze światem. Powiecie, że no tak, jak można się otworzyć na bycie z sobą?
Można, bo czasami przed samymi sobą ukrywamy nawet proste rzeczy. Wystarczy sobie powiedzieć, jak ta prawda o nas wygląda, zaakceptować ją i utulić siebie, czy w żalu, czy w bólu, czy w strachu, lęku, może nawet w niepewności. I wówczas sami w sobie otworzymy taką um, możliwość posiadania w sobie przyjaciela, który tak naprawdę nie pozwoli nam zejść z tej dobrej ścieżki y, życia. Nie pozwoli nam się zgubić, bo sami sobie poradzimy. Sami sobie się, sami sobą się zaopiekujemy. A od tego jest już tylko krótka, malutka droga do tego, żeby być z kimś i właśnie tak samo go traktować, jak samego siebie. Okej, a w takim razie relacje tego miesiąca dla Was. Czyżbyście chcieli zrezygnować z takich koleżeństw, które wynikają z zależności w, w pracy, takich służbowych kontaktów? Jakbyście chcieli, to na jakiś czas ograniczyć, a może po prostu przez to, że wasze kontakty będą tutaj takie zlimitowane, to otworzycie się na coś innego. Może to jest właśnie sposób na to, żeby zobaczyć, żeby chcieć, że poza pracą istnieje również coś innego. Jednym słowem, nie pracowanie osiemnaście godzin na dobę i siedzenie na tyłku w jednym miejscu, tylko coś jeszcze, ale tutaj potrzebna jest decyzja. A twoje zasoby? No, powiem ci, zasobów to ty masz mnóstwo. Potrafisz mieć nadzieję, optymizm jak nikt. Może nawet nie odkryliście tego jeszcze w sobie, ale tak właśnie jest. Z drugiej strony potraficie um, iść po swoje. Wiecie, że macie pewne zasoby właśnie, e, które pozwalają was, wam siebie wyżej ocenić niż to, co dotychczas wam jest dane. Może to jest środowisko właśnie, a może coś jeszcze. I jest jeszcze jedna rzecz.
To, że potraficie być odpowiedzialni za siebie. Potraficie być dla siebie sterem, okrętem i żeglarzem. Tyle tylko, że warto jednak zauważyć, jaką jesteście osobą. Bo skoro wychodzi to teraz w czytaniu, że to są wasze zasoby, no to w takim razie może były dotychczas niedoceniane. Okej, a kariera? Tutaj jakby czekacie na moment, na, um, na możliwość wejścia, wejścia w coś, co będzie idealne. Tyle tylko, że potrzebujecie jeszcze trochę czasu. Może to nie, może to jest tylko i wyłącznie związane z jakimś terminem, a może z porą, może to wakacje będą takim, takim czasem, kiedy to wszystko się jakby ujawni i pokaże, na co was stać, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. A rada? Tego procesu, który obecnie się u ciebie rozpoczął, nikt za ciebie nie przeżyje. Nikt nie podejmie twoich decyzji, nikt nie wyrazi chęci i woli, tylko ty. Masz ku temu możliwość, masz już wiedzę, masz już doświadczenie, żeby z taką osobą rozmymlaną i taką wiecznie stojącą w przeszłości poradzić sobie. Jak to mówią, zebrać się do kupy, zobaczyć, jakie są właśnie twoje zasoby, jakie są twoje bogactwa, możliwości i bogata właśnie lub bogaty w te wiadomości wewnętrzne będziecie umieli podjąć tą decyzję, która coś zmieni na zawsze. A może, a może ten płaczek, ta ofiara losu, to za chwilę będzie przeszłość. Tylko brakuje tego jednego małego kroczku. Ale widzę, że ten kroczek już niedługo zostanie przez Was wykonany. Tak więc owocnego czerwca, bo już wakacje może się bardzo, bardzo dużo w Waszym życiu zmienić. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Do następnego.